Tak rozmyślałem o finansach. Skąd tu pieniądz wytrzasnąć? I od razu mi przyszła na myśl moja była małżonka. Gigantyczna nieruchomość. Wybrałem numer do Agencji Nieruchomości. Hello. Dzień dobry, czy to jest agencja nieruchomości? Słucham. Przepraszam, strasznie słabo Panią twierdzi, na naprawdę, jakby Pani zechciała, zrobinkę głośniej, dobrze? Słucham Pana. E, agencja, tak? Tak. A, dobrze. Proszę Pani, Bryndza Adam z tej strony. Ja bym podał dane Twoje. Ale o co chodzi? Już mówię, ja podaję dane, dobrze? Ale o co chodzi? Chodzi on o to, że muszę najpierw dane Twojej żony podać, a potem powiem, co mnie interesuje, no. Ale ja nie rozumiem... Bo to czy... żona. No, chodzi o żonę, a nie o mnie. No ale to więc... Pan chce coś kupić, wynająć? Bo nie no wiem... Chcę wynająć. No to po co Na... mi Pana dane żony? Proszę... No, bo to żona będzie, no. No ale to proszę powiedzieć, co Pan chce? No wynająć chce Znaczy ja chcę... Jak ludzie mówią, że nie, nie ja chcę wynająć, że wynająć, tylko wynająć... Jak to wytłumaczyć? To co ja mam, to chcę wynajęć. No dobrze, ale, Komuś? Się, ale chwileczkę, co pan ma, co to jest? Żonę. No wie pan co no jakaś dziwna sytuacja. No co pan ma do wynajęcia mieszkanie czy dom, co to jest? No tu tłumaczę, że tu chodzi o żonę, no. Ale co o żonę, bo nie wiem. No o wynajem. To jest agencja... Słucham? Eee, jeszcze raz, ja. No, no pan, pan chyba nie jest niepoważny. Dlaczego no, się pani rozłącza, jak ja normalnie tłumaczę, o co chodzi? No, ale no. pan mówi, że pan chce wynająć żonę. No, czy pan jest poważny człowiek? Chcę wynająć nieruchomość. No, to pytam się, to Ale pan chodzi czy... o żonę. Ale po co mi jest pana żona? Proszę z... powiedzieć, co to jest do wynajęcia. No, przecież tłumaczę, że chodzi o nieruchomość. Ale gdzie jest nieruchomość? U mnie w domu. Ale co to jest? Gdzie to jest? No, no to jest moja żona. mau